Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Last of Us. Słuchajcie, dzisiaj właśnie wreszcie rozpoczynamy jesień, także lato mamy już za sobą. Także wydaje mi się, że jesteśmy gdzie-, gdzieś tak w połowie. Króliczek! Ja to po prostu zwracam uwagę na takie detale, że hej. No kolejny króliczek! A coś jest... <gasps> Uuu! Abym tą broń przygapił. Tak, nada się. <clears throat> Weźmy to i myślę, że zamiast obrzy... No to weźmy to. Zastanawiam się, czy ten...
Pewnie nie zejdziemy.
O, do shotguna ile mam amunicji bierzemy.
Będziemy trzymać się rzeki. Tak najszybciej dotrzemy do Tomiego. Chodź.
Eee, a, czyli którędy? A, tutaj w dół. Tak w ogóle, o, ulepszymy sobie tą broń. Eee, ostrza nie mogę. Dobra, na razie myślę, że możemy zostawić bez zmian. Nie, tędy nie zajdę.
Co takiego zaszło między wami?
Co masz na myśli?
No ty i Tommy. Nie trzymacie się razem, więc coś musiało się stać.
Drobna różnica zdań, nic więcej.
A, no tak. Ale o, o to poszło?
Tommy ma nieco inne spojrzenie na świat niż ja.
I dlatego dołączył do świetlików.
Ta, twoja koleżanka, Marlene, dała mu nadzieję. Ale z czasem jego entuzjazm przygasł i odpuścił sobie wzniosłe idee.
Jak to wyglądało, jak się rozstaliście?
Zdaje się, że rzucił mi na odchodne. Nie chcę więcej widzieć twojej parszywej gęby.
O rany. Ale pomoże nam?
Niedługo się przekonamy.
Hm.
<clears throat>
Damy sobie radę bez jego pomocy.
Chodźmy.
Tak w ogóle... Dobra, nagrywa się, okej. Bo chciałem sprawdzić, czy włączyłem nagrywanie. Ale tak, na szczęście włączyłem nagrywanie, także spoko.
Wow, a to co?
Tama.
Właśnie patrzysz na hydroelektrownię.
A.
No, <laughs> hydro co?
To taka elektrownia, która zamienia energię płynącej wody na prąd.
Jak to możliwe?
Pojęcia nie mam. To wszystko, co wiem na ten temat.
No dobra, jak przejdziemy na drugą stronę?
Eee, coś się wymyśli. Kurde, zamknięte. O, tak, użyj ostrza.
Dobrze.
Ulala, ile... <gasps> Dobra, sporo rzeczy jest. Tak, bierzemy strzały. Strasznie długo bierze te strzały tak w ogóle. Jakoś tak... Nie wiem. Mm, o, mam już na maksa. To weźmy sobie, stwórzmy aptekę. A, to jest na maksa. Aha. Może zróbmy tę bombę. Dobra, zróbmy tą bombę dymną jedną. Może się przyda. Tak w ogóle muszę sprawdzić, czy... Aha, mam piętnaście tylko tych suplementów. No dobra, no to mało strasznie. W którą stronę? O, dobrze, kręcę, dobra. Dawaj, dawaj, Joel, dawaj.
Dobra, połowa drogi za nami. Musimy podnieść drugą śluzę, żeby się przedostać.
No, tylko weź wymyśl jak. Znaczy, wiem, że tam, na pewno Ellie musi tam się przedostać. Chyba coś było pod wodą, z tego co wiem, była ta tratwa.
Znajdę coś.
Eee, a to nie jest to? Cholera. Jak tu się wpływa? O, tu, dobra, wynurzmy się. No, przyda mi się oddech na nowo. Dobra, płyniemy. Okej, mamy to. Dobra, poszło. A, on sam wypłynął. Okej. Myślałem, że...
Ellie, teraz musisz...
Wiem, wejść na tę jebaną paletę.
Tu mamy za-, ten? Zaparkować? Nie. A nie, jednak tak. No dawaj, wskakuj. <clears throat> Spoko jest to mechanika. Że muszę znaleźć tratwę i muszę przetransportować Ellie na drugą stronę. E, tu się coś zbagowało, czy to tak ma być? Bo ja widzę drzewo przez wodę, chyba że to jest odbicie. Nie, chyba odbicie to jest.
Dawaj, zakręć nim.
Dobra, my się, musimy się wrócić ten... Z powrotem tutaj. Kręć tam, kręć, dobra.
Hej, uważaj, jak będziesz przechodził.
Dobrze.
Mhm. High five!
Nieźle jesteś.
<laughs> O Boże, uwielbiam to. Uwielbiam ten moment, jak ten przybijam piątkę, jak można tutaj sobie przybić piątkę z Ellie. Świetne to jest. U, jakiś grób.
Mały ten grób.
A, zapomniałam zostawić tego głupiego robota na jego grobie. Co ja mam z nim zrobić?
Ellie...
Co? Chcę o tym pogadać.
Nie.
Dlaczego nie?
Ile razy będziemy to jeszcze wałkować? Było, minęło. Zapomnij o tym.
A, ale...
Koniec tematu.
Masz rację. Przepraszam.
Jejku, Joel. Ja rozumiem, że nie chcesz pamiętać o śmierci bliskich, no ale no czasem trzeba.
Idźmy do Tomiego.
A, doróbmy sobie ostrze w sumie. Tak w ogóle jakim cudem straciłem już całe ostrze? What the fuck? Dobra, chodźmy. Ile tak w ogóle nagrywam? A, siedem minut. No i git. No dobrze, na spokojnie możemy sobie pocisnąć jeszcze z dwadzieścia minut na luzie. No bo chcę tak, żeby...
O, jestem taka głodna.
Wiem, ja też.
Dobra, zastrzelę pierwszą wiewiórkę, która mi się nawinie.
Przejdźmy jeszcze kawałek. Potem poszukamy jedzenia.
O, jeśli umrę z głodu, to będzie na ciebie.
Co jest tu? <laughs> Okej. Stoi. Co jest tutaj? No kurde zapiał. Joel. Ale nie, to to jest powrót, po cholera. Nie, tam kurde, ja tu nie idę. Idziemy dalej. Tam chyba nic nie ma, tam jest tylko powrót. Coś tak za spokojnie tu jest, nie? Tak... O!
Eee, wchodzimy?
Nie ma innej drogi. Musimy przejść przez elektrownię.
Dobra, dobra, zaraz pójdziemy, tylko jeszcze chciałbym się tu rozejrzeć, bo nigdy nie wiadomo, może znajdziemy coś ciekawego. O właśnie, można tu wejść i coś przeczytać. Zbiornik przy zaporze wodnej w Jackson County. Nie wiem, jak to się czyta. Federalna Służba Parkowa, teren rządowy, zakaz wjazdu dla nieupoważnionych pojazdów. Okej. Co to jest? Mapa? Teron, e, Teton, Teron, Boże Święty. Teton Północny, sieć energetyczna, Wyoming, mm, konserwacja linii w zasięgu dwieście czterdzieści cztery przecinek zero pięć mil. Czy tam mili, nieważne. Hmm, Okej. Co ja tam zebrałem? Nieważne, co ja zebrałem. Mniejsza, to chodźmy stąd. A nie, tutaj już ten... Nic nie ma? A tu? A nie mogę wejść. No dobra, no to co? Wchodzimy, nie?
Nie próbuj sięgać po broń i niech mała rzuci swoją!
Eli? Rób co pani każe.
Okej.
Mam nadzieję, że zabłądziliście.
Nie wiedzieliśmy, że ktoś tutaj mieszka. Próbowaliśmy tylko tędy przejść.
Przejść dokąd?
W porządku.
Co, znasz tych ludzi?
Znam jego. Jest moim bratem do cholery.
Tommy?
Orzesz w mordę.
Jak się masz, braciszku?
Do diabła.
Tak.
Niech no spojrzę na ciebie. Kurwa, postarzałeś się.
Spokojnie, ciebie też to czeka.
To jest Maria. Bądź grzeczny, bo ona tutaj rządzi.
Dziękuję, że nie rozwaliła mi pani głowy.
Byłoby dość głupio, bo jesteś moim szwagrem.
Trzeba się kiedyś ustatkować, nie?
<clears throat> Eli, tak?
Tak.
Co tu robicie?
A, e, e, to dość długa historia.
Zaprośmy ich do środka.
Jasne. Głodni?
Cholernie.
Fałszywy alarm! To swoi! Grasuje tu dużo bandytów. Często nas napadają.
Ostatnie kilka dni był spokój.
Co wy tu u diabła robicie? Spodziewałem się was w Jackson.
Próbujemy uruchomić elektrownię.
Była na chodzie, ale jedna z turbin się spieprzyła.
Mamy prąd, Joel. Znaczy, mieliśmy. Musimy go przywrócić teraz.
Nie wierzę. Ej, wy macie konie.
I to nie jednego.
Hej, Tommy, pomóż mi z tym!
Sorry, zaraz wracam.
Okej.
Oczywiście.
Lubi, jak się go drapie za uszami.
Jeździłaś kiedyś?
E, właściwie tak.
Kiedy ostatni raz siedziałaś w siodle?
Winston, jeden z żołnierzy, dał mi kilka lekcji.
Możemy się później wybrać na przejażdżkę.
Byłoby super.
Hmm. No, poklepiemy konika w ten.
Proszę.
E, no.
Hej, dzięki, Tommy.
Spoko.
To w ogóle niezłe spotkanie.
Dobra, kontynuujmy wycieczkę.
No, także spotkaliśmy Tomiego. E, Tomiemo.
El?
Ta?
<laughs> Tomiego!
Miałeś wrócić rano do domu.
Czekam na Hausera i chłopaków, żeby mnie zmienili.
Nie, damy sobie radę. No już wracaj do rodziny.
Mogę tu wejść?
Wytrzymam jeszcze te parę godzin.
Okej. Trzymaj się.
W ogóle, e, okej, dwanaście minut. <clears throat> Sorry, że tak pauzuj-, pauzuję tę grę w ten sposób, ale sprawdzam po prostu
Maria!
No mów.
czas.
Jesteśmy w sterowni. Steve zaraz wszystko uruchomi. Chcesz przyjść i zobaczyć?
E, wolę coś zjeść z Eli.
W sumie teraz i tak moja kolej.
Pójdę z tobą. Idź z Marią, przegryź coś.
Joel!
Chodź, Eli. Chłopaki mają co robić. Wysyłam do was Tomiego bez odbioru. No chodź.
Ej, a tak w ogóle, czy wam się głos Marii z kimś wam, z kimś wam się nie kojarzy?
Już szósty raz próbują naprawić tę turbinę.
Na przykład z Eleną z Uncharted?
Jesteśmy tu niecały tydzień, a ja mam wrażenie, że minęła wieczność.
Bo to jest ta sama aktorka, ten, głosowa, która podkłada głosy pod Marię i Elenę. Także ten, pamiętam, jak to pierwszy raz grałem, to od razu wyhaczyłem, że to jest głos Eleny. A głos Eli to też właśnie kojarzę.
Mam coś dla ciebie.
Na przykład z Overwatcha albo z Wiedźmina, bo ten, ta aktorka głosowa dubbingowała też Ciri z Wiedźmina.
W zeszłym roku wróciłem do domu, do Teksasu. Większość naszych rzeczy przepadła. Większość.
A co do Joela, to wiem, że właśnie ten, dubbingował właśnie Joela. Z tego co wiem, to dubbingował, e, Boże Święty, kogo tam? Kuźwa, nie pamiętam. To kogoś tam dubbingował jeszcze z gry, kurde, zapomniałem. Wiem, że ten dubbingował Mufasę z Króla Lwa. A, wiem, właśnie mi się przypomniało, Normana ze Spidermana. O, teraz mi się przypomniało, o kogo mi chodziło. Właśnie o Normana. Także z jednej strony ciekawie tak sobie porównywać, ale z drugiej strony tak trochę mi się kojarzy też z inną postacią. Bo w przypadku Joela to nie ma, i E, znaczy w przypadku Joela i Ellie nie mam z tym problemu, ale w przypadku Marii to bardzo mi się ona kojarzy z E- ten, kojarzy z Eleną. Ale to chyba tylko przez to, że ma tą samą aktorkę głosową. Tak w ogóle, gdzie ja mam iść z tym Tomim do jasnej, ciasnej? Tutaj? A, tu jest.
Masz. Trochę wyblakło, ale poza tym jest okej.
O, zdjęcie Joela i Sary.
Nie trzeba.
Na pewno? Przecież...
Powiedziałem, nie trzeba.
Okej. Zachowam je dla ciebie.
Tommy, musimy porozmawiać. Na osobności.
Tak, jasne. Tylko sprawdzę, co tam u chłopaków. Chodź.
Już jestem? Kurde, z tymi słuchawkami, z tym kablem to ja mam taki problem, bo mi tak po prostu, nie wiem jak to nazwać, trzeszcze, trzeszcze takie, nie wiem, przestery lekkie mam. Taki można to powiedzieć, jak rusz, jak mi się kabel tylko ruszy, to tak słyszę takie, no,
Koniecznie musisz odwiedzić nasze miasto.
nie wiem jak to opisać.
Mieszkamy tam w ponad dwadzieścia rodzin. Maria i jej ojciec wszystko zorganizowali. Osada jest samowystarczalna. Mamy tam rośliny, zwierzęta. Pamiętasz, jak myśleliśmy, że tak się już nie da żyć? Nam się udało.
Jak się chronicie przed zagrożeniami?
No.
Dorośli patrolują teren w systemie zmianowym. Mamy nawet ogrodzenie elektryczne.
Ech, pozostaje jeszcze problem zarażonych.
Co poradzić? W takim świecie teraz żyjemy.
Nie trzeba się godzić na taki świat.
Gadasz jak Marlene.
Bo to tak jakby ona w pewnym sensie mnie, ten, Joela tu przysłała? Nie mówię dosłownie, ale w pewnym sensie. Bo chodzi o ten, o Ellie. Tak naprawdę pewnie gdyby ci żołnierze w Bostonie nie zginęli, to pewnie Joel by tam został.
Te dwa bystrzaki postawią elektrownię na nogi.
Chyba tym razem się uda.
Nie wierzysz nam?
Tego nie powiedziałem.
Stawiam milion dolców, że zadziała.
Jasne, a ja dwa.
Już prawie skończyliśmy. Musimy jeszcze tylko włożyć osłonę.
Ta, znajdźcie ten milion, do...
Nie śpiesz się.
tych milion dolców i pogadamy wtedy.
Na lewo! Ostrożnie!
Serio, jak znajdą milion dolców, to pogadamy.
Okej, dobrze. A teraz opuszczaj. Powoli.
Kurde. Mają tutaj speców od takich rzeczy. Nieźle, nieźle. To dobrze, dobrze. <laughs>
W porządku, wystarczy. Jest Tommy. Odpalamy?
Daj mi jeszcze jedną sekundę! Dobra. Już!
Mm.
Gotowi?
Wow.
Śmiało, odpalaj!
Zaczynamy!
A tu wybuchnie. <laughs> Działa!
Udało się, chłopaki!
Dobra.
Niezła robota, chłopcy! Przekażcie dobre wieści Maryi. Widzisz?
Nice.
Jestem pod wrażeniem. Ale jesteś lżejszy o dwie bańki.
Kurde, sporo mają lu- ten, <laughs> mają ludzi.
Dobra, Joe.
Hmm. Znajdźcie te dwie bańki najpierw.
Chodź pogadać.
Albo nawet tą jedną bańkę znajdźcie. I dopiero się zakładajcie.
Niezła ta wasza ekipa.
Tak, są nieźli. To miejsce dało im drugą szansę. Chyba wszyscy ją dostaliśmy. Dlaczego nie jesteś w Bostonie?
Miałem niezłe przejścia, braciszku.
Chodzi o tę dziewczynkę, nie?
Chodzi wyłącznie o tę dziewczynkę.
No. No to dawaj.
Jest odporna.
Odporna na co? <laughs> Daj spokój.
Mówię serio. Wdychała tyle zarodników, że powaliłoby tuzin ludzi. I nic. Ja też bym nie uwierzył. Ale mam dowód.
No dobra. Może uwierzę. Ale co robicie tutaj?
Miałem dostarczyć ją do świetlików. Ale skoro to są twoi znajomi, dokończ to zadanie i zgarnij całą zapłatę.
Świetlika nie widziałem od lat.
Ale wiesz, gdzie ich szukać. Nie proszę cię o wiele, Tom. Potrzebny mi prosty sprzęt i mogę potem stąd spadać.
Właściwie dlaczego myślisz, że ci pomogę?
To nie mnie masz pomóc, Tommy. Tu chodzi o twoją sprawę.
Moja sprawa to teraz moja rodzina. A to nie jest taki sobie zwykły spacerek, wiesz?
Jezu, chłopie! To niech Maria wyśle tam twoich nowych kumpli i oni to załatwią.
Oni też mają rodziny.
Tommy, potrzebuję cię!
Potrzebujesz sprzętu? Spoko. Ale ta dziewczyna to już twój problem.
I właśnie tak mi odpłacasz, co?
Odpłacam?
Za te wszystkie lata, przez które cię niańczyłem.
Niańczyłeś, tak to nazywasz. Dla mnie te lata były jednym wielkim koszmarem.
Przeżyłeś tylko dzięki mnie!
Nie było warto.
Daję ci lek dla ludzkości, a ty zgrywasz nadąsanego chłopczyka.
Nie jesteśmy w Bostonie. Jeszcze raz mnie dotkniesz, to porozmawiamy inaczej, braciszku.
Co to było?
Atakują nas. Pamiętasz jeszcze, jak się zabija, nie?
Ty.
Zdecydowanie pamiętam. Zabiliśmy tyle, tyle ludzi, że hu, hu, hu.
O, w mordę! Bandyci! Nie pozwólcie im się dostać do budynku!
O kuźwa. Ja dobrze strzeliłem? No nie, dobra, myślałem, że... Myślałem, że strzeliłem do nich. Znaczy do, do naszych. Wait.
Tommy, osłaniaj mnie!
Gdzie te debile? Kuźwa, jak mam tam strzelać? Ja pierdzielę, ale to ma kopa. No nie wierzę, przecież trafiłem, halo. O kuźwa mać. No panie, nie ruszaj się. No nareszcie. Matko jedyna, ile nagrywam? Kurde, dwadzieścia jeden minut, to trzeba po tej walce sobie skończyć. No, jak na złość zmieniłem tą broń do, do jasnej, ciasnej.
Tommy, osłaniaj mnie!
Szlak by to... Dobra. Gdzie ja mam iść do jasnej, ciasnej? Tędy?
O! Amunicja zawsze się przyda. <gasps> Tak, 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 części bierz. O! <laughs> Akurat znalazłem medalion świetlików, okej. Aha, no to żem polas, kurde, że... Huch! Gdzie te debile? Nie, to są nasi. Kurde, zapiął, muszę na górę wejść. Tu. No mogłem go, kurde... O Jezus! Kurde mać, zapominam jak się... Zapominam jak tu parować te ciosy. O! Gin, panie.
Widzicie coś?
Te! Suń się.
Chodźmy na most!
Co to jest?
Tommy! Bandyci próbują wejść do budynku!
O!
Da się stąd wyjść?
Zwiększone te.
W środku.
Bomby dymne.
Idziemy do was! Zostańcie!
Są tutaj, Ellie, schowaj się!
Maria! Cholera!
Jezu, wow. Gdzie? Boże, wy się tam strzelacie, a ja tu się rozglądam jeszcze. A wy tam sobie imprezy robicie? Gdzie te debile? Tam. No. O, ale pięknie w łepetynkę. Gdzie ten debil? Charge! O kuźwa. Joel, nie ru-, no. Zmień broń. Dobra, przeładuj to szybko. Jezu, ile was jest? O fuck, myślałem, że tam ktoś... O cholera, tu się akurat ktoś kitrał. No wychylcie. No kuźwa! No o fuck, zaraz zginę. No! Aaaa! O, trafiłem go chyba tam. Giń. Jezu. Jaka... No, a Joel! Biegnij. Jaka tu jest jatka niemiłosierna, Boże.
Uważaj, dupku!
Wow! Giń, panie!
Zatłukliśmy tych sukinsynów.
Dobra, przeładuj to szybko. Dobra.
Musimy się dostać do dziewczyn!
Idę za tobą.
Joel, rób co trzeba.
Gdzie? Chwila, moment, ja muszę prze przeładować te bronie wszystkie, bo z amunicją to to jest dramat. Czekaj, no. A, przeładuj to. Dobra. To mi, ale przesuń się! Gdzie? Może zamieńmy to na rewolwer.
Tommy, osłaniaj mnie.
Weźmy rewolwer, może on się bardziej przyda. Albo dobra, zmieniam plan. Dobra, ty leżysz. Trafiłem go tam, czy nie? Bo tak mi to ta broń wystrzeliła, że hej. Giń.
Wszyscy nie żyją.
Tommy?
Maria!
O.
Nic mi nie jest! Dziewczynka jest ze mną!
Tu jest Ellie, hej.
Kurde, mało brakowało.
Ej, chciałem porozglądać się.
Nic ci nie jest?
Nie, nie, wszystko okej.
Joel! O rany, ruszyli na nas ze wszystkich stron. Maria potem krzyknęła, że musimy uciekać.
Posłuchaj.
To przewróciliśmy stół, a wtedy ten wielki koleś wypalił strzelbę, a później...
Zwolnij, zwolnij, dobrze? Hej, hej, hej! Jesteś ranna?
Nie!
Cholera. Muszę z tobą pogadać.
Nie ma mowy. Niech sobie znajdzie kogoś innego.
Maria, muszę coś z tym zrobić.
Wiesz, ilu ludzi dziś straciliśmy?
Wiesz, co tu jest grane?
Ja będę musiała powiedzieć tym wszystkim kobietom, że ich mężowie już nie wrócą do domu. Musisz zostać.
To ma coś wspólnego ze mną?
Pogadamy o tym później.
I ty teraz chcesz.
Powiedział ci, gdzie jest laboratorium?
Porozmawiamy później.
Później. Jasne.
Wystarczy jeden błąd. Jeden pieprzony błąd i ja też zostanę wdową tak jak one, rozumiesz?
Muszę to zrobić. I nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Jasne.
Maria. Maria!
No i zaczyna się.
Słuchaj, jeśli cokolwiek, cokolwiek mu się stanie, to twoja wina.
Wiesz, że jest ci wdzięczna?
Tak, wiem.
Zaprowadzę tę twoją dziewczynkę do świetlików. Nie musisz się o nic martwić.
Tak będzie lepiej.
Może wyniknie z tego coś dobrego.
Muszę pogadać z Ellie.
Powtórz, nie dosłyszałem. Joel!
Co się stało?
Ta twoja dziewczyna właśnie zabrała naszego konia i odjechała.
W którą stronę?
Chodźmy.
Przed chwilą stąd wyjechała na koniu.
Wracaj do środka. Pomóż reszcie sprzątać.
Okej. Uważajcie tam.
E, dobra, dwadzieścia osiem minut. W ogóle...
Widzisz ślady?
Tak.
Dobra, słuchajcie. E, to tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. No i cóż, trzymajcie się do następnego razu i cześć!